Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Za oknem ciemnica, także mam lampę, co zapewne widać. Troszkę odbija mi tu światło, ale myślę, że będzie ok, a jak nie będzie, no to nie wiem, chyba przeżyjemy. E, mega, mega, mega <laughs> rodzinka zdrapkowa, super mega pensja, mega pensja, ekstra pensja i pensja. Jest to propozycja od Mateusza z kanału Mati Drapie. Bardzo Ci, Mateusz, dziękuję za tą propozycję. Szybko nagrywam, żeby jeszcze przed zdrapmasami ten odcinek wleciał na kanał do Mateusza. Wpadajcie, bo Mateusz drapie zdrapki na bogato, bardzo często z fajnymi właśnie rezultatami, także zapraszam. Ja tu mam wkład ile? trzydzieści siedem złotych, także nie za dużo, nie za mało, lecz w sam raz. Zobaczymy, czy coś będzie, czy też nie. No fajnie było, jakby coś było, ale wiecie jak jest. Mała pensja z numerem piątym. Szukamy, jeżeli jest główna, dwóch napisów pensja i dwóch liczb. Szukamy dwanaście i czternaście. A co my tu mamy? Mamy trzydzieści cztery, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwanaście jest trafienie, także zera nie będzie. dwa złote, ale jest. Także fajnie. Ekstra pensja z numerem dwudziestym pierwszym. I szukamy dwadzieścia osiem, coś oporna, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem i cztery. No ciekawe. Nie wiem, czy tu jest główna, jeżeli jest to dwóch napisów ekstra pensja. Szukamy dodatkowo. A mamy trzydzieści cztery, zaczynamy obokiem. siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwa, dwadzieścia dziewięć obok, a widać fajna wygrana, bo dwa zera. dwadzieścia siedem jest trafienie, no proszę, niemożliwe. sześć, szesnaście, trzydzieści dwa i napis pięć złotych, ale fajnie. Drugi zwrocik. Fajnie, jakby jeszcze tak każda się chociażby zwróciła, to było elegancko. Mega pensja z numerem ósmym. Nie wiem, czy w tym kolorze są jeszcze główne, czy w ogóle są. Jeżeli tak, to dwa razy napis mega pensja. No i wygrywające liczby dwanaście, trzydzieści sześć, ten drapak chyba do bani, trzy, czterdzieści trzy i czterdzieści pięć. No, trzymajcie kciuki, trzymaj kciuki, Mateusz. I patrzymy. A co my tu mamy? dwadzieścia dziewięć nie ma.
trzydzieści siedem, bok, siedemnaście, czterdzieści cztery, nie dość, że bok to pomiędzy, siedem, wszystko widać, także gites, cztery, boczek, trzydzieści pięć kolejny, sześć, zdrapka oboków, mamy napis, czterdzieści jeden, jeszcze jeden napis i możemy się rozejść, czternaście, czterdzieści sześć, kolejny bok, no nieładnie, pięć, dwadzieścia sześć, a nie mamy dwudziestek, dwadzieścia pięć, ostatni rząd, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, trzynaście, kolejny bok, osiem i dwa, kończymy bokiem. No niestety, dwie małe się spisały, ta zadychę nie, S, P kontrolne i ostatnia zdrapka, super mega pensja z numerem jeden. Szukamy dwóch napisów super mega pensja, ale nie wiem, czy to jest główna, ja nic nie wiem. I wygrywających liczb, także zobaczymy, czy coś z tego będzie. No fajnie by jakby ta najdroższa się zwróciła. Mamy trzydzieści osiem, czternaście, cztery, siedemnaście i dwadzieścia trzy. No i lecimy. A co my tu mamy? Trójeczka, zaczynamy obokiem. czterdzieści dziewięć, w ogóle nie mamy czterdziestek. pięć obok. jeden, piętnastka obok, na bogato. trzydzieści cztery, pięćdziesiąt, nie mamy tak wysokich. trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, osiem, dwadzieścia cztery, kolejny bok, szósteczka, napis, czterdzieści trzy, jedenaście, trzynaście bok i ostatni rząd, trzydzieści sześć, no nie zapowiada się, dziesięć, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć bok i dziewiętnaście. Dupa blada.
Kontrolne E i T. No jak to mówią, żarło, żarło i zdechło. <laughs> Propozycja fajna, rodzinka pensji przetestowana. Zera nie ma. pięć złociszy w ekstra pensji, dwa złote w małej pensji, trzydzieści siedem było wydane, siedem mam, szczęśliwa siódemka. Pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, cześć.